Codzienna dawka żużla. Przed niedzielnym hitem Ekstraligi Krzysztof Cegielski przekazał informację o poważnym stanie zdrowia Daniela Kaczmarka. Daniel upadł podczas eliminacji do IMP-u w Gdańsku. Początkowo mówiło się o złamanym obojczyku, ale prawda okazała się dużo trudniejsza. Największym problemem jest uraz kręgosłupa w odcinku szyjnym. Daniel przebywa obecnie w klinice w Krakowie, w tej samej, w której leczył się Patryk Hansen, przekazał Krzysztof Cegielski w Kanał Plus. Lekarze zdiagnozowali czterokończynowe porażenie, ale są też pierwsze oznaki poprawy. Ma już dużo siły w pewnych częściach ramion, ale przed nim jeszcze ogrom pracy. Daniel chciał, by kibice poznali prawdę. Potrzebuje teraz naszej pozytywnej energii i wsparcia. On wie, że nie wróci na tor za tydzień, dwa czy trzy. Przed nim żmudna rehabilitacja. Są jednak symptomy, które dają nadzieję. W poniedziałek rusza oficjalna zbiórka na jego leczenie. Speedway Ekstraliga i Fundacja PZMOT już zapowiedziały pomoc. Trzymaj się Daniel, cała żużlowa rodzina jest z tobą. Po słabym starcie sezonu Lwy wróciły na własnym torze w wielkim stylu, pokonując Stal Gorzów aż 54-36. Piotr Pawlicki był prawdziwym liderem zespołu, kończąc zawody niepokonany i przypieczętowując wygraną efektowną jazdą. Walkę na torze chwalili eksperci, a Marek Cieślak przyznał, tor jest dziś inny niż na Grudziądzu, twardszy i lekko się odsypuje. Widać, że można złapać tę szybkość. Wiktor Lampart dodał, że po ostatniej porażce zmieniono sposób przygotowania nawierzchni i to przyniosło efekty. Wielkie brawa należą się młodzieżowcom. Szymon Ludwiczak i Franciszek Karczewski pokazali ogromny progres. Szczególnie imponował też Lampart, który osiągnął zawrotną prędkość 122,5 km na godzinę i pierwszy raz od lat zameldował się w 15. biegu z dwucyfrowym wynikiem. Po stronie Stali walczył głównie Anders Thomsen, ale dwa ostatnie biegi to 2-0 i tak było to zdecydowanie za mało na rozpędzonych gospodarzy. Włókniarz zdobywa pierwsze punkty w sezonie i w pięknym stylu przerywa passę 8 meczów bez zwycięstwa w PGE Ekstralidze. Sparta Wrocław znów bez punktów w starciu z koszmarem Motorem Lublin. Przez lata Unia Leszno była zmorą wrocławian. Dziś w tej roli występują koziołki, które w niedzielę kolejny raz okazały się za mocne. Sparta przystąpiła do meczu w pełnym składzie, ale szybko złapała problemy. Już w szóstym biegu kontuzji doznał Jakub Krawczyk. Gospodarze nie potrafili wykorzystać błędów gości. Gdy Dominik Kubera dotknął taśmy, Wiktor Przyjemski pewnie dowiózł trójkę przed Artiomem Łagutą, który cały wieczór szukał formy. Na olimpijskim błyszczał tylko Brady Kurtz, zdobywca aż 16 punktów. Z kolei Maciej Janowski zmiana numeru w programie niewiele dała. Nie patrzę na to, z jakim numerem startuję, mówił kapitan wrocławian w Kanał Plus Sport. W motorze punkty rozłożyły się szeroko. Przed biegami nominowanymi Sparta traciła tylko 4 punkty i emocje sięgnęły zenitu. Gdy w 14. biegu Bewley i Janowski ruszyli na podwójne prowadzenie, trybuny oszalały. Jednak Kubera i Holder skutecznie rozdzielili parę gospodarzy i rozwiali marzenia o zwycięstwie. Motor wygrywa we Wrocławiu 47-43 i potwierdza, że w Ekstralidze to właśnie oni są nową hydrą, której tak łatwo się nie pokona. Szacunek dla Kurtza za fenomenalny występ i walkę do końca.